Kto ty jesteś? Kto ty jesteś?
Ich bin ein Berliner.
Die Würde des Menschen.
My, naród polski. Ja jestem wolność.
Du bist so schön.
Dzień dobry und herzlich willkommen bei Kowalski und Schmidt.
Dzień dobry, witamy serdecznie w programie Kowalski u Schmidt.
Heute begrüßen wir Sie aus Legnica, dem früheren Liegnitz, rund 80 Kilometer von Wrocław entfernt.
Dzisiaj z Legnicy, wcześniej Liegnitz, która jest oddalona 80 km od Wrocławia.
Witamy bardzo serdecznie. Jesteśmy co prawda w Legnicy, ale zaczynamy od Wrocławia. Miasta, które my wrocławianie chętnie określamy mianem miasta spotkań. A te spotkania dotyczą wielu dziedzin życia, także religii. We Wrocławiu na przykład od 15 lat działa żydowska szkoła, która otwarta jest na uczniów różnych wyznań.
Und die jüdische Schule ist dermaßen beliebt, dass sogar christliche Familien die langen Anmeldefristen in Kauf nehmen, um ihre Kinder dort unterrichten zu lassen.
Szkoła żydowska jest popularna także wśród chrześcijańskich rodzin, które zapisują swoje dzieci z dużym wyprzedzeniem, aby tam pobierały wykształcenie. Tosia Kosmala jest w piątej klasie żydowskiej szkoły podstawowej Shalom Aleichem. Została zapisana do tej szkoły, zanim się urodziła. Rodzice od początku nie mieli wątpliwości, do jakiej szkoły posłać jedyną córkę. Zależało im na dobrym wykształceniu dziecka.
Wybór tak naprawdę był dość prosty. Podyktowany chociażby tym, że mieszkamy tutaj, gdzie mieszkamy, w dzielnicy Czterech Świątyń. Szkołę dawniej Lauder Etz Chaim, teraz Shalom Aleichem, znałam z informacji przekazywanych przez innych rodziców. Tosia poszła do tej szkoły, bo ta szkoła wydawało mi się, że spełnia wszystkie moje wymagania.
Szkoła Shalom Aleichem była i jest niereligijną szkołą żydowską, w której każdy może podjąć naukę.
Normalnie się uczymy wszystkich rzeczy, ale dodatkowymi przedmiotami jest historia żydowska, hebrajski i kultura żydowska. Jidysz jest językiem martwym i mało osób go zna, lecz hebrajskim chciałabym dobrze mówić.
W szkole uczy się 50 dzieci, średnio po 8 w klasie. Dzięki temu szkoła od lat cieszy się wysokim poziomem nauczania. Duże sukcesy odnosi również pracownia plastyczna działająca od 15 lat w tej szkole.
Czy nie? Żyjemy rytmem świąt żydowskich przez okrągły rok. Jest to piękna, kolorowa kraina, ponieważ zaczynamy już we wrześniu, zaczynamy od Nowego Roku Żydowskiego, na który to Nowy Rok Żydowski budujemy szałasy, malujemy te szałasy, malujemy dekoracje owocowe i zawieszamy w szałasach na podwórku, a także we wnętrzu naszej szkoły. Kolejne święto to święto takie bardzo spektakularne, to Hanuka, święto świateł. Potem przechodzimy do następnego święta. Purim Szpile jest bardzo kolorowym świętem, ponieważ jest to święto przebierańców, można powiedzieć. Czyta się księgę Estery i o tym, jak to Estera uratowała naród żydowski.
Szkoła prowadzi również zerówkę. Niektóre dzieci są zapisywane do niej w wieku 5 lat. Rodzice chcą, aby ich pociechy od najmłodszych lat mogły rozwijać swoje pasje. Pomagają im w tym dobrze wykształceni nauczyciele, którzy indywidualnie podchodzą do każdego dziecka.
W większości szkół, w których uczyłem, dzieci nie akceptowały repertuaru, który im podawałem. A tutaj dzieci po prostu są gotowe zatańczyć i zaśpiewać wszystko. To naprawdę dla nauczyciela to jest taka duża furtka do tego, żeby zrealizować wszelkie pomysły. Oni potrafią zaśpiewać muzykę chóralną, ale potrafią też jakieś żydowskie tańce czy tradycyjną żydowską muzykę.
Szkoła żydowska działa we Wrocławiu już 15 lat. Kładzie nacisk na kształcenie w duchu tolerancji i szacunku dla różnych religii i kultur.
I ukłon. Pięknie.
Szkoła ma dwa cele, takie główne. Pierwszy cel to przywrócić Żydów społeczności żydowskiej, a najłatwiej nam to zrobić poprzez dzieci. Bardzo dużo osób, które nawet nie deklarują przynależności do społeczności żydowskiej na początku posyłania swoich dzieci do naszej szkoły, na końcu mówią, że mają gdzieś tam korzenie. A drugi cel to jest wychowanie dzieci w takim przesłaniu, że jeżeli coś jest inne, to nie znaczy, że należy się tego bać. Że Żydzi to są tacy sami ludzie jak katolicy, prawosławni, protestanci, świadkowie Jehowy i wszelkiego rodzaju inne wiary. Dzieci, które chodzą do nas, są bardzo otwarte, nie boją się niczego, potrafią mówić, potrafią pytać i nie boją się pytać. I chyba to jest najważniejsze, że oni wychodzą i są takimi posłańcami, posłańcami tego, że należy wszystkich szanować przede wszystkim.
Organizatorem szkoły jest Fundacja imienia Pauli Ollendorff, która ma w planach rozszerzenie działalności edukacyjnej o gimnazjum oraz liczne projekty, które mają przybliżać kulturę żydowską wrocławianom.
Ta szkoła jest przede wszystkim szkołą dla mniejszości żydowskiej, ale nie tylko. Przyjmujemy dzieci wszystkie. Mamy też program dla dzieci, które są w jakiś sposób wykluczone. One wtedy nie płacą czesnego, gdyż najwyższą formą jak gdyby takiej pomocy, jaka jest zapisana w judaizmie, czyli cedaki, jest pomoc komuś w usamodzielnieniu się. Nie dawanie mu jałmużny, ale pomoc w usamodzielnieniu się.
Rodzice Tosi są chrześcijanami, ale nie narzucają dziecku swojej woli. Chcą, aby sama w przyszłości dokonała wyborów dotyczących religii, szkoły czy zawodu.
Chcielibyśmy, żeby Tosia była człowiekiem otwartym, człowiekiem, który jest ciekawy świata, <coughs> różnych kultur, różnych religii, a kiedyś w przyszłości, jak już będzie na tyle dojrzała i dorosła, żeby podejmować takie ważne decyzje, sama sobie wybierze, kim chciałaby być.
Wir befinden uns auf dem jüdischen Friedhof von Legnica, der genau 175 Jahre alt ist.
Znajdujemy się na cmentarzu żydowskim w Legnicy, który ma 175 lat. To jedyny cmentarz żydowski, który ocalał po wojnie.
Es ist der einzige Friedhof der Stadt aus dieser Zeit, der überhaupt noch erhalten ist.
Tutaj zostali pochowani ważni mieszkańcy miasta, jak prawnicy, przedsiębiorcy czy lekarze, reprezentanci gminy żydowskiej Legnicy.
Hier ruhen viele angesehene Bürger der Stadt, zum Beispiel Anwälte, Kaufleute oder Ärzte aus der einstmals florierenden jüdischen Gemeinde von Liegnitz.
Od czasów nazistowskich prawie nie ma tu już Żydów, dlatego też przez wiele lat prawie nikt nie interesował się losem cmentarza.
Seit der Zeit der Nazis gibt es kaum noch Juden hier und deshalb interessierte sich für viele Jahre auch kaum jemand für den Friedhof.
To się właśnie zmienia dzięki grupie młodych ludzi, którzy założyli stowarzyszenie Lignice.pl i troszczą się o cmentarz, ale i inne istotne miejsca w tym mieście.
Das ändert sich jetzt, denn eine Gruppe junger Menschen hat den Verein Liegnitz.pl gegründet und kümmert sich um den Friedhof, aber auch um viele andere bedeutende historische Orte der Stadt.
Na cmentarzu żydowskim w Legnicy spotkałam twórców portalu lignic.pl, Bartka i Marcina. Panowie, jak duża była gmina żydowska przed wojną tutaj w Legnicy?
Przed wojną była dosyć spora, to było kilka tysięcy osób. Wiadomo, okres III Rzeszy zostało tutaj w 1939 roku około 70 osób. Dzisiaj gmina żydowska liczy nie więcej niż 50 osób.
A jeśli chodzi o wasz portal lignic.pl, skąd pomysł, żeby zająć się historią waszego miasta?
Chcemy złamać pewien stereotyp, który mówi, że Legnica jest miastem radzieckim, bo przez pół wieku stacjonowały tutaj wojska północnej grupy wojsk Armii Radzieckiej. Natomiast Niemcy byli tu przez wieki, a nie mówi się o tym, nie pamięta się o tym, że Legnica była miastem niemieckim. I ta część historii Legnicy warta jest wspominania, przypominania, opowiadania.
Nasz portal nieprzypadkowo nazywa się lignic.pl, jest to takie połączenie niemieckiej i polskiej nazwy.
Macie jakiś kontakt z ludźmi, którzy kiedyś mieszkali w Liegnitz?
Tak, gdy nasza strona została uruchomiona, dzięki tutaj uprzejmości Urzędu Miasta udało nam się nawiązać kontakt z Lignitzer Sammlung Wuppertal, z ludźmi, którzy właśnie pochodzą z Legnicy, którzy tam się osiedlili. Dzięki temu zostaliśmy zaproszeni w lipcu w ubiegłym roku. Dzięki temu mogliśmy przez 3 dni obejrzeć Wuppertal, a także zapoznać się ze zbiorami właśnie legnickimi, największymi legnickimi zbiorami poza właśnie Legnicą, które prezentujemy na swojej stronie.
Macie zamiar również odkrywać tajemnicę tego cmentarza?
Ten cmentarz już jest nam troszkę znany. Byliśmy tu niejednokrotnie i poznawaliśmy historię tego miejsca poprzez te nagrobki, które widzimy wokół nas. My chcemy zrobić coś innego. Społecznie będziemy pracować na tym cmentarzu, próbując przywrócić mu choć w najmniejszym stopniu taką namiastkę porządku, bo jest mocno zaniedbany. Planujemy taką społeczną akcję sprzątania zorganizować.
Wir kommen zu einem besonders düsteren Kapitel der deutschen, polnischen und jüdischen Geschichte.
Przechodzimy do wyjątkowo smutnego rozdziału polskiej, niemieckiej i żydowskiej historii.
Am 19. April vor 70 Jahren erhoben sich die Juden des Warschauer Ghettos zum Aufstand.
19 kwietnia przed 70 laty wybuchło powstanie w getcie warszawskim. W sumie w getcie zostało uwięzionych 500 000 Żydów.
Insgesamt wurden 500.000 Juden in das Ghetto gepfercht und sie lebten und starben dort unter schrecklichen Bedingungen.
Żyli tam i umierali w strasznych warunkach. Nazistowska propaganda pokazywała zupełnie inny obraz żydowskiej dzielnicy.
Die Propagandamaschinerie der Nazis zeichnete allerdings ein ganz anderes Bild vom jüdischen Wohnbezirk.
Jael Chersonski, żydowska reżyserka, znalazła w archiwum film propagandowy o getcie i postanowiła pokazać go opinii publicznej.
Yael Hersonski, eine israelische Filmemacherin, entdeckte in Archiven einen unfertigen Propagandafilm über das Ghetto und machte ihn der Öffentlichkeit zugänglich.
W rocznicę powstania w getcie warszawskim chcielibyśmy pokazać materiał o tej historii.
Aus Anlass des Jahrestages möchten wir Ihnen diesen Beitrag noch einmal zeigen.
Bogaci Żydzi w warszawskim getcie. Zdjęcia zostały zainscenizowane i nakręcone przez propagandę nazistowską. Zagrali autentyczni mieszkańcy getta. Przez 2 lata mieszkało tu 500 000 ludzi. Na potrzeby tego filmu musieli grać według scenariusza. Bogaci Żydzi każą biednym Żydom umrzeć z głodu. Izraelska reżyserka zdecydowała się, aby ten roboczy materiał filmowy, który nigdy nie został zmontowany, wyciągnąć z piwnic berlińskiego archiwum i na jego podstawie zbadać prawdziwą historię.
I think I was 20 minutes outside, just looking at the building before I had the nerve to enter it, as if we are entering inside the brain, as if we are entering inside
To trwało ponad 20 minut, aż w końcu odważyłam się wejść do tego budynku. To było tak, jakbym weszła w czyjś umysł, jakbym była w środku procesu myślowego historii. Wiedziałam natychmiast, że tym zacznę film, tą przeżytą podróżą w czasie.
thoughts of history. So I immediately knew that this is how it's going to begin the film, with this entering inside time.
Reżyserka odszukała osoby, które przeżyły warszawskie getto. Długo z nimi rozmawiała. Oni byli wówczas dziećmi, ale pamiętali zdjęcia realizowane przez Niemców na terenie getta.
אוי, אלוהים.
O Boże.
יש לי איזו מחשבה כזאת שאולי בין כל האנשים האלה אני אפגוש את אמי הולכת.
Myślę cały czas o tym, że wśród tych ludzi mogłabym zobaczyć moją matkę. W ramach castingu zostali wybrani ludzie, którzy wyglądali typowo żydowsko. To dowód na to, że ten film był starannie przygotowywany już na etapie dokumentacji. Statyści częściowo byli zmuszani do wzięcia udziału w zdjęciach, inni wzięli w nich udział dobrowolnie, ponieważ mieli nadzieję, że dzięki temu ich sytuacja się poprawi. Reżyserka Znalazła kilka zdjęć, na których widać umundurowanych operatorów kamer. Jeden z nich został zidentyfikowany. Reżyserka znalazła protokół sądowy z lat 70. Operator Willy Wist był przesłuchiwany jako świadek. Na potrzeby filmu reżyserka zainscenizowała scenę przesłuchania.
Herr Wist, das Gericht möchte wissen, ob Sie während des Krieges auch im Warschauer Ghetto eingesetzt wurden.
Panie Wist, sąd chciałby wiedzieć, czy w czasie wojny był pan też w warszawskim getcie.
Jawohl.
Tak jest.
Herr Wist, können Sie uns nach Ihrem besten Wissen sagen, ob bei der Erteilung des Filmauftrages zur Sprache kam, welchen Zwecken die Aufnahmen dienen sollten?
Panie Wist, czy może nam pan powiedzieć, czy po otrzymaniu zlecenia na nagranie filmu w getcie uzyskał pan informację, w jakim celu jest on robiony?
Mir ist zu keiner Zeit bekannt geworden, zu welchen Zwecken die von uns abgedrehten Filme benutzt werden sollen.
Nie było mi wiadomo, w jakim celu jest ten film robiony i w jaki sposób będzie wykorzystywany. Reżyserka znalazła także inne osobiste relacje, w których była mowa o nagraniach filmowych. Wielu mieszkańców getta prowadziło dzienniki, nawet jeśli w ten sposób ryzykowało życie.
יעדע סצענע ווערט איינרעזשיסירט.
Każda scena była ćwiczona.
אויף סמאטשע האט מען צונויפגעטריבן דעם יידישן עולם און געהייסן די יידישע פאליציאנטן פונאנדערטרייבן.
Na ulicy Smoczej były inscenizowane sceny masowe. Nowi uciekinierzy byli przeganiani z placu przez żydowskich policjantów.
אוי, זה רובינשטיין.
To jest przecież Rubinstein, na miłość boską.
בחיי.
Wszyscy równi, wszyscy równi. Tak zawsze mówił.
אלע גלייך, אלע גלייך, היה צועק.
אוי, שאת האישה הזאת אני זוכר.
Ach, tę panią przecież znałem.
האישה הזאת הייתה הולכת עם תינוק ביד וצועקת ומבקשת השטיקעלע ברויט.
Ona biegała zawsze tu i tam z dzieckiem na ramieniu i krzyczała ona, że brała o kawałeczek chleba.
I mean, the image is already a frame, but inside this frame there are two kinds of reality.
Obraz filmowy tak czy owak to tylko wycinek, to jest rama, w której łapie się dwie rzeczywistości.
One reality was controlled by the film crew, but from the other side we have the people who are real people, who had real life inside the Warsaw Ghetto.
Jedna jest uchwycona przez twórców filmowych, ale jest jeszcze głębsza rzeczywistość, ta z autentycznymi mieszkańcami getta, z ich autentycznym życiem.
Joseph Goebbels wrote in his diary, they showed me today horrifying scenes from the Warsaw Ghetto, and it only strengthened my opinion that we should extract this race from Earth.
Józef Goebbels zanotował w swoim dzienniku: dzisiaj zostały mi pokazane straszne zdjęcia z warszawskiego getta. To tylko wzmocniło moje przekonanie, że musimy tę rasę usunąć z powierzchni ziemi. Myślałem, że to ironiczne, że dał się przekonać własnej propagandzie temu, że wszyscy Żydzi mieli zostać unicestwieni.
I mean, it's ironic because he was convinced by his own propaganda that the Jews should be annihilated.
Kamera jako narzędzie tortury. Ludzie jak obiekty do oglądania w klatce.
Jetzt aber raus aus der Quarksuppe und rein in den Eintopf der Geschichte.
Teraz znowu wracamy do Legnicy. Umówiliśmy się tu ze Zbigniewem Brzezińskim. On jest archiwistą amatorem.
Wir sind in dieser Wohnsiedlung mit Zbigniew Brzezinski verabredet.
Na stronie lignic.pl umieszcza wszystkie skarby, które do tej pory udało mu się zebrać.
Er ist der Archivar von Lignitz.pl und er verwahrt all die Schätze, die der Verein bislang gesammelt hat.
Jesteśmy z wizytą u pana Zbigniewa Brzezińskiego, pomysłodawcy i twórcy portalu lignic.pl. To jest, panie Zbigniewie, pana królestwo, tak?
Tak to można nazwać. Tutaj gromadzę swoje zbiory.
Czego przede wszystkim dotyczy ta kolekcja?
No może nie przede wszystkim, ale jedynie historii Legnicy, czyli Lignic. Zbieram wszystko, co dotyczy naszego miasta sprzed roku 1945.
Wszystko, czyli co pan zbiera?
Wszystko, co można zmieścić.
Ale ma pan tu na przykład łódź podwodną.
Tak, ale w skali. W skali 1 do 25. <laughs> No tak, jest to okręt podwodny Lignic oczywiście, który został ochrzczony przez nadburmistrza Legnickiego, wyruszył na swoją pierwszą walkę, może w pierwszy rejs i został zatopiony w pierwszym rejsie, także nikogo nie zatopił, nikogo nie zniszczył.
A co takiego jest na stole? Bo widzę mnóstwo różnych papierów.
To znaczy takich kilka charakterystycznych rzeczy dla naszego miasta wyciągnąłem z takich dziedzin jak przemysł. To jest coś, co mnie bardzo interesuje, ponieważ Legnica dawniej była źródłem bardzo prężnego przemysłu. Takim tutaj przykładem jest no, na przykład katalog firmy Teichert und Sohn, która robiła maszyny stolarskie, czy okazjonalny z okazji 60. rocznicy utworzenia firmy Ceres, która robiła maszyny rolnicze, młocarnie wszelkiego typu.
Co uważa pan za taką perełkę swojej kolekcji? Coś najbardziej cennego, czy coś, do czego ma pan największy sentyment?
No załóżmy oryginalny pagon z 7. Regimentu Grenadierów, jednostki wojskowej, która w Legnicy do końca I wojny światowej stacjonowała. No, wielka rzadkość i bardzo cenna rzecz. I dla porównania z kolejnej jednostki, która stacjonowała w latach 30. w Legnicy również. O, tu na przykład mamy zaproszenie cesarza na uroczystość, która miała miejsce w Legnickim Domu Strzeleckim. Zaproszenie podpisane przez burmistrza Ertela z okazji manewrów, które miały miejsce w 1875 roku. No i oryginalny jadłospis z tej uroczystości.
Jak długo Lignic jest już pana hobby? Jak to się też zaczęło?
Ja z zawodu jestem konserwatorem zabytków, przedsiębiorcą, prowadzę firmę ponad 20 lat. Zainteresowania historyczne miałem zawsze i to tak się jakoś się samo urodziło, bo robiąc pewne prace, tu się trafiło na jakiś ślad, tu na jakiś ślad, no co to jest? Znaczy ja jestem takim zwolennikiem takiej tezy, że zbiory, które się posiada, powinny być publikowane, a jednak to powinno służyć ludziom.
Einfach unglaublich, was Zbigniew Brzeziński für Material zusammengetragen hat.
To niesamowite, co Zbigniew Brzeziński ma w swojej kolekcji. Niesamowita jest też historia miłosna, którą teraz pokażemy, a chodzi o dwoje tancerzy.
Apropos unglaublich, wir möchten Ihnen gerne eine unglaubliche Liebesgeschichte zeigen. Es geht um zwei Tänzer, beide jung und begabt, sie aus Japan, er aus Polen.
Oboje młodzi i zdolni. Ona pochodzi z Japonii, on z Polski. A poznają się na scenie, zakochują się w sobie, pobierają i mimo że oboje są solistami, w życiu prywatnym tworzą piękną parę.
Die beiden lernen sich auf der Bühne kennen, verlieben sich ineinander, heiraten und sind fortan, auch wenn sie Solotänzer sind, auch im Privatleben ein wunderschönes Paar.
Die Körpersprache, ich denke, zusammen, ne, wie eine Person.
Język ciała jest ważny, kiedy tańczymy, jesteśmy jedną osobą. Mowa ciała towarzyszy nam codziennie.
Körpersprache bei uns ist jeden Tag.
Ich war immer nur Ballett. Fieber oder krank, egal, ich gehe Ballett.
Byłam zawsze tylko baletnicą. Nieważne, czy miałam gorączkę, czy byłam chora, musiałam iść na balet.
Das war mein Leben. Ich war wirklich sehr zu, immer alleine.
To było całe moje życie. Byłam rzeczywiście bardzo samotna, jak samuraj.
Ich bin sehr wie Samurai, weißt du? <laughs> Wie Samurai, nur alleine stark hart.
Musiałam być silna i sama. Przed Wiesławem nie miałam przyjaciół, miałam tylko balet.
Bis jetzt, ich habe keine Freunde gehabt vor der Wisła, weil ich war nur Ballett.
Balet był moim przyjacielem.
Ballett ist wie meine Freund.
Już w wieku 6 lat zaczęła naukę w szkole baletowej w Japonii. W wieku 16 lat wygrała konkurs baletowy w Lozannie i dostała stypendium w szkole baletowej w Stuttgarcie, gdzie później też tańczyła. Od 2000 roku pracowała w Wiedniu, od 2002 jako solistka, od 2006 tańczy w Berlinie, od 2007 jako prima ballerina. Tutaj poznała Wiesława.
Nie chciałem być tancerzem. Była to chyba bardziej decyzja moich rodziców i mojej starszej siostry, która pracowała w cyrku. Przeszedłem wszystkie egzaminy bardzo pozytywnie i myślę, że tego bakcyla baletu, jak to się mówi, po prostu w jakimś momencie, prawda, go połknąłem. Oddałem się temu zawodowi, tej profesji i do dzisiaj tańczę.
Wiesław pochodzi z małego polskiego miasteczka i tańczy na najsławniejszych scenach świata. Zaczął tańczyć w wieku 9 lat. Od tamtej pory mieszkał w internacie oddalonym o 150 km od miejsca urodzenia. W 2000 roku przeprowadził się do Stuttgartu, gdzie świętował wielkie sukcesy. W 2003 przeniósł się do Berlina, gdzie dostał angaż jako solista.
Wisła Familie ist sehr groß, viele Brüder, Schwestern, Sohn, sehr, ich habe so Gefühl, so sehr warm und zusammen, immer zusammen sprechen, so essen.
Rodzina Wiesława jest bardzo duża. Wielu braci, sióstr, wszyscy są bardzo serdeczni i rodzinni. Oni są zawsze razem. Zawsze razem jedzą, rozmawiają. Tego nigdy nie miałam w Japonii.
Das in Japan, ich habe nicht gehabt.
Ich freue mich, dass Shoko in Polen fühlen auch sehr gut, weil ich habe gesagt, das ist nicht nur unsere Familie, sondern in Polen die Familien sind so.
Cieszę się, że Shoko dobrze się czuje w Polsce. Powiedziałem jej, że to nie jest specyfika tylko naszej rodziny, ale że rodziny w Polsce takie są. Ona nie wiedziała, że można być pierwszym solistą i mieć przy tym jeszcze piękne życie.
Ja, sie wusste nicht, dass das kann man so erste Solotänzer sein und dazu noch schöne Leben haben.
I kiedy do tego dochodzi miłość, to jest to coś szczególnego.
Ne? Und dazu kommt noch Liebe, das noch etwas Besonderes. Ne?
Wie im Privatleben, ne?
W życiu prywatnym robimy wiele rzeczy wspólnie i rozumiemy się bez słów.
Wenn wir dann viele Sachen zusammen machen und verstehen ohne Worte, das alles funktioniert.
Wtedy wszystko działa bez zarzutu.
Ne?
Ich bin sehr froh jetzt, ich habe einen Sohn und dann noch weiter tanzen.
Jestem bardzo szczęśliwa, mam syna i mogę dalej tańczyć.
Dzięki temu, że mamy tego malucha w domu, to właściwie przyjeżdżając do domu zapominamy o naszej pracy, zapominamy o tym, co się wydarzyło, czy był dobry dzień, czy był zły dzień. Tutaj w tym momencie jest tyle szczęścia w domu, że chyba nic innego tego nie zastąpi, prawda? Tak jak moja żona powiedziała, że moja mentalność pasuje bardziej niż niektórych Japończyków. <laughs> Natomiast w Japonii oczywiście mentalność jest inna, aczkolwiek widzę, że mamy coś wspólnego, jeżeli chodzi o kultury polsko-japońskie, prawda?
Immer spielen, kochen für Kind und nass, dann und dann Abend, Nacht.
Bawimy się zawsze razem, potem przychodzi wieczór i noc.
So. Jeden Tag, wenn viele Vorstellungen, wie viele Probe, ich muss jeden Tag meine Spitzen schönen.
Codziennie wiele przedstawień, prób, codziennie muszę zszywać moje buty do tańca.
Jeden Tag so schnell vorbei.
Każdy dzień tak szybko się kończy.
Leider.
Niestety.
Ich bin jetzt 33.
Mam teraz 33 lata, a kobieta może tańczyć do 40.
Frau ist über 40 noch kann tanzen, weil ich möchte gerne weiter tanzen.
Bardzo chciałabym nadal tańczyć, ale nikt nie wie, jak to będzie.
Ist möglich. Aber niemand weiß nicht, was kommt.
Wir kennen unsere Körper, ne? Wenn ich tanze oft mit Shoko oder viele gleiche Vorstellungen, das kommt wirklich auf die Bühne, kommt Spaß.
Znamy dobrze nasze ciało. Kiedy tańczę, czy kiedy Shoko tańczy, to jest nasza pasja. Jesteśmy tutaj artystami. Każdy wie, że jesteśmy parą, ale na scenie to nie ma znaczenia.
Wir sind Artists hier und alle wissen, wir sind Paare, aber im Studio ist egal.
My i tak rozumiemy się bez słów.
Und dann am Ende ist, ja, wir verstehen, ne? Ohne Worte.
Body language. Body language. Body language.
Ach, wenn ich solch eine Liebesgeschichte sehe, dann werde ich selber ganz romantisch.
Kiedy widzę taką historię miłosną, od razu staję się romantykiem.
Und Ola, schau mal, jetzt sind wir zwei hier.
Ola, zobacz, teraz jesteśmy tutaj tylko we dwoje.
Nur wir zwei.
No tak, jesteśmy sami, tylko my i nasi legniccy koledzy Zbyszek, Bartek i Marcin, z którymi żegnamy się z Państwem już z pięknego legnickiego rynku.
Ist das nicht schön? Nur wir zwei und die drei und Sie zu Hause.
Czy to nie piękne? Nasza dwójka, ich trójka i państwo w domu.
Bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen.
Do zobaczenia,
Tschüss.
Do zobaczenia za 2 tygodnie.
auf Wiedersehen.